Mam nadzieję, że powiem, że mi się uda za pierwszym razem złapać tego mounta.
Tego, co chcesz?
Bo nie chce mi się robić jeszcze raz tego questa. A, znaczy nie, teraz będę łapał takiego... Znaczy, zobaczysz. Po prostu z, z, zrobiłem teraz questa daily, który pozwala mi dostać przedmiot potrzebny do złapania go, nie?
No. Ten klejnot z, z magią?
Chyba coś takiego.
No.
I to ma chyba jedno tylko użycie, więc będę musiał uważać. A. Dobra. Okej, czyli to będzie mi potrzebne. Teraz.
Ej, bo w sumie to dziewczyny moje chcą was pozdrowić.
No to...
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiam na live'ie też bardzo serdecznie. Co, co, co? Jeszcze raz.
No nie, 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 czytałem sobie, wiesz? Co mam zrobić niby teraz?
Mhm.
I muszę popylać.
Ej, ej, bo ogólnie sobie, sobie pobrałam T S A na telefon, nie? I tak w sumie to teraz ogarniam.
No. A dobra, dobra opcja.
Tylko je, jestem zestresowana, ponieważ za to zapłaciłam aż siedem złotych i ja mam abonament i nie wiem, jak mój tata to przeżyje.
<laughs> Też siedem złotych to nie majątek.
No niby tak, ale tata się pewnie zdenerwuje, ale cóż, no dam mu tą, dam mu tą dychę do ręki.
No tak. Powiesz, bierz, nie, nie pytaj, zwracam. <laughs> No co tam?
Mm, co? Smoka.
Yy, tak? I co mam ci pomóc?
No i byłem głupi, bo nie założyłem, że nie można go łapać, jak do niego podleciałem.
<laughs>
Aha, on ma dwudziesty piąty level. Nie, to ja się nie biję, nie, nie.
No raczej. Masz który?
Nie.
siedemnasty.
O. A, bo to jest na, na taki level to duża kasa.
No wiesz co, powiem ci, że fajnie się gra tym Assassinem, ale jednak tak jak mówiłeś, że nawet jak jest w grze zaliczone tam, że jest troszkę ciężko, a tylko dlatego, że trzeba cały czas aktywnie się przesuwać, robić dodge, uciekać tych, bo jesteś słaby, silny, ale słaby wytrzymałościowo, nie? No i fakt, że masz szansę na, na krytyki często.
Powiem ci, że... Kurde, nie wiem, czy mnie słyszysz, jesteś wyciszony.
No, bardzo dobrze cię słyszę.
Ale złapałem kolejnego mounta dwugwiazdkowego.
Ale tego, tego?
Nie wiem, relaks, czy wiesz, ale jesteś wyciszony na też, znaczy mikrofon.
Teraz? Gitara?
No, teraz się słyszę. Tak. Też udało mi się złapać kolejnego mounta dwugwiazdkowego.
Właśnie słyszałem, że...
Podobno jest to... Czekaj, jak to było w opisie? O... Jest to podobno król czarnych niedźwiedzi. Jak zobaczysz, że bestiariusz to jest na Hakai Crossing, to gwiazdkowy niedźwiedź, Bakus. Udało mi się go złapać. Nieźle.
Dobra, umieram, czy nie? Ja czy ty? Ja czy ty? Babo. Dobra, ty. Bo ja już przeżyję. Dobra. Fuck yeah. O, dzięki, kotek.
To followa dostałeś?
Tak.
Co tam u was, chłopcy?
Stara bida. Stara bida.
Ale co? <laughs> No mów, jakiś tytuł to mów, ale nie chcę mówić. No ja, Krysia.
Znaczy w tej wodzie, w której jesteś, w ogóle są te żółwie, co ja złapałem, pokazałem.
No widziałem właśnie, widziałem. Widziałem, widziałem.
Podobno chciałeś łapać.
Chciałem, ale to już wiem, że wiem, że tutaj są, wiesz, to jest, to jest tylko akcja taka, że wiem, że tutaj są. O, Wolnar jest.
No teraz.
This is bad. The Shimmerwood. Princess Lania, this is bad. Give me a hand, would you? The Shimmerwood. Give me a hand, would you?
Nie, nie dam ci ręki.
Something feels wrong here. Something. The Broggans seem to have found some kind of magic crystal.
A, a Kruk to jest taka jakby główna postać, tak?
That kind of technology must.
E, jedna z dwóch.
W sensie takie, on, on zarządza tymi wszystkimi.
Znaczy, najbardziej, najbardziej... Naj... Nie, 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 nie.
Nie, w sensie jest questowy.
On jest tylko pod, e, e,
Czy nie?
główną osobą dowodzącą jest sam król, a jeszcze kolejną osobą jest generał, a on jest komanderem jego, podkomendnym.
A, czyli taki pan ważny.
Tak, ale że on jest najpotężniejszym magiem, to wiesz. To on praktycznie odwala całą czarną robotę.
W sensie kru, kruk.
Tak.
No.
A on musi kurwa całą robotę robić.
W sumie no, no niestety.
Niestety.
<laughs> Tak jest.
Ktoś musi, no. Powiedzmy sobie. Tak. Interesuje mnie to, gdzie ja teraz wlatuję, bo mapa mi pozwala wlecieć w te miejsce. To jest dosyć dziwne.
Mhm.
Pozwala mi na to.
Mhm.
I czy jest jakiś cel tego lecenia tutaj? Coś mi to da. Nie mam dużo staminy na moim latającym przyjacielu.
Ale to znaczy co?
A gra mi pozwala... No... No niedużo wytrzymałości mu zostało i zniknie.
A.
No właśnie, coś jest nie tak. Gra mi pozwoliła tu wlecieć, no ale dlaczego? Tu nic nie ma. To, to miał być taki trollolo od twórców, czy co?
<laughs> Może to właśnie przez beta.
Nie, bo jest takie miejsce, gdzie normalnie nie wejdziesz, tylko możesz wlecieć, nie? Ale jest to bardzo rozległe miejsce, no to... Wiesz, normalna osoba stwierdzi, no to pewnie tutaj właśnie jest ukryty jeden z mountów, które są rzadkie. A tu nie ma nic.
The fairies were never, the fairies were never.
No, nie ma kompletnie nic. Nieładnie trochę.
Need a potion? Need the amulet must be somewhere before I leave camp. Goodbye. Need a potion? Take a look around.
Come again. Go ahead, give it a try. You'll thank me later. Come again. I'm the best smith here. <laughs> I'm the only smith here.
O, tylko chyba.
No to idę.
Oj, mi się mount rozjechał, powiedzmy. Stracił staminę.
A już wychodzisz? No. W sumie ja, w sumie ja zaraz, zaraz też wyjdę kuchnią sobie.
No, znalazłem coś ciekawego. Coś, czego chyba jeszcze nie łapałem.
No.
Tak, nie łapałem i mogę łapać, to łapię. Ale to jest chyba zwykła, ta to na stówę zwykła jednostka. I gdzieś musi być jakaś specjalna. Zaraz ją znajdę. Sobie złapię tę zwykłą. Dobra. No, nie miałem tego. To nice. Znalazłem coś, połączenie pantery z, z, z lampartem i to się nazywa leopard. O, i widzę to, na co polowałem, dobra.
I got just the pointy stick for you.
Tylko kot zmienił drogi, ty masz za dużo koło siebie przewożę.
Co? No idę, idę, idę. Czekaj sekundę, tylko zamknę drzwi.
To ja próbuję łapać mojego kota. Tylko w tym flamingo?
Enough timing. Mm, nie wiem, o co chodzi. Mam.
No jestem. Kręcą mi się po domu.
Mhm.
Smrody.
Plus... E... Mnie interesuje to, że są timing points.
Taming?
Timing. Ta, timing point. No to do, do łapania niby jakichś points, ale nie wiem, na czym to polega. Target use the timing skill. No to jest back. Your progress.
I've got just the pointy stick for you. I'm the best. Come again. You wouldn't hesitate in battle. <laughs> Why hesitate while shopping? I've got just the pointy stick.
Nie wiem, na czym to polega niestety.
You wouldn't hesitate in battle. <laughs> Why hesitate while shopping?
Nie mam bladego pojęcia, na czym to działa. Jak to działa. Tak. Kamera speed. View range. Większy.
A, ty mówisz o ustawieniach, tak?
Nie, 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 to, to, to o czym mówiłem, to nie.
Ty tempering.
Taming points są pokazane, że są mi potrzebne niby do łapania.
A taming.
Do łapania niby mounta, którego właśnie tu widziałem. Zabiłem go niestety, no co, nie miałem co zrobić z nim. Ale, ale, coś... Co ja mam w takim razie zrobić, żeby go złapać? To jest pytanie.
No to te taming pointsy masz, tak?
To?
Taming pointsy, bo to ile, ile odpowiednią ilość, tak? Trzeba mieć tych punktów.
No, pokazało, że nie ma niby. No.
No a, a ile potrzebujesz na...
I właśnie nie wiem, o co chodzi.
Aha.
Właśnie nie wiem, o co chodzi. Nie pokazuje mi ilości mi.
Mhm.
Nie mam pojęcia.
Bo jakbyś wiedział, że na przykład potrzebujesz, nie wiem, sto dwadzieścia, a masz sto i nie wiem, od któregoś tam levelu.
No.
O, siemano. Ikarius? Do rozdania? Czemu? Kto tak powiedział?
Może ktoś ma po prostu dodatkowy kod, dlatego mówię, że do rozdania.
A.
I've got just the pointy stick for you.
Hmm.
I'm the best smoke here. I'm the only.
Szkoda, że tu kilka rzeczy nie jest wyjaśnionych właśnie takich jak to.
Hmm.
Co to są te taming pointsy i po cholerę one są? Że wiem, no znaczy raczej wiem, że do tego, żeby łapać, no ale w jaki sposób je zyskiwać? To jest pytanie. Bo mam okazję teraz złapać, jak, jak będziesz miał chwilę w Bestiariuszu zobaczyć. W drugim już regionie jest coś takiego jak Scar. Bo Bakusa już mam i Scar jest do złapania.
Hakain's Crossing?
Takiego. E, tak, Hakain's Crossing. Scar, drugie to jest taka pantera.
No widzę. No widzę.
To właśnie mam do złapania teraz możliwość, a złapany już mam Bakusa, to jest ten niedźwiedź za to taki dwugwiazdkowy. Z książeczką.
Hmm.
Go już mam. Dobra, czekaj. Widzę znów tego Scara. E, fifteen time points needed. Ale jak zdobyć te pointsy? Dobra, czekaj, wyszukam sobie w necie, bo to jest masakra. Riders of Karus.
Come again.
I'm the best smith here. I'm the only smith. Come again. I'm the best smith here. I'm the only smith.
Even the smallest beam of light can pierce the darkness. Bring this to those in need. Dawn. Do not let Inuki suffer by their hands.
Dobra, wiem, o co chodzi.
No.
To już to zrobiłem. Kliknij sobie P.
No mam. A, wi...
Masz na taką strzałkę w bok details. Znaczy powinieneś mieć detale, może nawet może być usunięte, nie wiem. I tam masz takie coś jak teaming point, przy którym jest plus.
Mhm. No i nie mogę...
To są pointsy, które masz na, na tego, na to, żeby, wiesz, móc łapać tego.
A. Tauntować, no.
I dana, tak. W ten sposób. Dobrze, że ludzie już zrobili porady na różnych forach, nie?
No. I co? I to, i to wtedy to jest do, do właśnie do odpowiednich mobów.
No i możesz to, to się... Znaczy, odpowiednia ilość jest potrzebna na odpowiedniego moba.
Mhm.
I jak złapiesz, to oczywiście ta ilość schodzi. I żeby to resetować, musisz zaczekać albo jeden dzień, czyli dwadzieścia cztery godziny, dokładnie to się resetuje o czwartej rano, albo, z albo zyskać level, albo po prostu użyć yy, skalów, tych yy, kamieni takich.
Mhm. No kumam, kumam, wiem, o co chodzi. No, spoko.
No, wystarczą te rzeczy, nie?
Nie taka zła opcja.
Dobrze jest to naprawdę fora, bo tu nie ma tego w grze wytłumaczone. Takie rzeczy powinny być tłumaczone.
No. Powinny, to dobrze powiedziane, ale że powinny, a nie są, no to
No właśnie, no.
czasami nie przeskoczysz. Wiesz o tym, że w M M O czasami nie przeskoczysz.
Mm. No, zostały mi trzy dwugwiazdkowe moby do złapania na pewno.
Samouczki. A bo ty chcesz złapać wszystkie je, czy, czy po prostu wybierasz któreś tam chcesz?
Nie, nie, łapię wszystkie. Z każdego regionu.
Mhm.
No przy okazji jakiej łapię, to też zyskuję je do tych kolegów, co są na drugiej stronie, nie?
No. No ja już sobie ten, już pędzelko zjem sobie i zapieprzam na kolejne zadanie i mam tak. Pirate Wings.
It's not a good day for flying. Please, help my darling familiar.